Nie wiem. Nerwy działają po prostu.
Nerwy?
Tak, pogoda dopisała, ale nerwy są.
Pogoda jest fajna.
Tak.
Dobrze, powiedzcie, skąd jesteście?
Ja z Rogowa, parafianka tutaj.
Rzemienowic.
Macie duże gospodarstwa?
Tak, ja 30-hektarowa.
No, czyli przyzwoite.
19.
19 hektarów. I co uprawiacie?
Ziemniaki, pszenicę, fasola i cebula.
Idę, zboża i ziemniaki.
Zboża i ziemniaki.
Idę zobaczyć wieńce dalej.
Zapraszam.
No bo miałam za daleko rękę do tego. Dominik, zwolnij. Dominik, zwolnij.
Nie. Co?
Drodzy Państwo, rzeczywiście pani sołtys reprezentuje miejscowość, wójt reprezentuje gminę. Dożynki gminne mamy w pięknym Rogowie, jak pani dyrektor Ela Szczęsna-Kusak powiedziała. Szanowni Państwo, ludzie potrzebują chleba i pokoju. Tak jak to powiedział ksiądz proboszcz, chleba i pokoju, drodzy Państwo. O pokój to trzeba się modlić, o pokój to trzeba dbać, pokój trzeba pielęgnować. No cóż, chleb trzeba uprawiać, chleb trzeba sadzić, chleb trzeba siać, trzeba go pielęgnować i też Pana Boga prosić, żeby pozwolił ten chleb zebrać, żeby go podnieść z ziemi, żeby go przemleć, żeby z niego upiec właśnie chleb, który daje życie, który jest życiodajny, bez którego, drodzy Państwo, życia nie ma. Mam, drodzy Państwo, wielką przyjemność niniejszym dożynki gminne w Rogowie otworzyć wespół z panią sołtys, z panią Małgosią Dybałą.
A starostami dożynek gminnych w Rogowie, jak już Państwo wcześniej słyszeli, jest pani Wioletta Lex i pan Andrzej Krypciak. Pozwolicie Państwo, że zanim przekażą chleb, powiem parę słów o naszych starostach. Pani Wiola, mieszkanka Rogowa, wspólnie z mężem Mirosławem prowadzi na terenie gminy Opatowiec 30-hektarowe gospodarstwo rolne, specjalizujące się w uprawie zbóż, fasoli, cebuli oraz ziemniaków. Małżeństwo stawia na nowoczesność i rozwój. Mają 13-letniego syna Krystiana, którego dzisiaj usłyszymy. Mimo natłoku zajęć pani Wioletta znajduje czas dla rodziny oraz chętnie uczestniczy w wydarzeniach lokalnych. Należy do koła gospodyń wiejskich w Rogowie i do Rady Rodziców w Zespole Szkół w Opatowcu, gdzie też aktywnie działa.
I pan Andrzej. Mieszka we wsi Rzemienowice, jest radnym gminy Opatowiec, pełni drugą kadencję funkcję sołtysa wsi oraz jest członkiem miejscowej Ochotniczej Straży Pożarnej. Prowadzi 19-hektarowe gospodarstwo rolne na terenie gminy Opatowiec i Bejsce, specjalizujące się w hodowli bydła opasowego oraz trzody chlewnej. Pomimo że dużo czasu przeznacza na pracę w gospodarstwie rolnym, w znacznym stopniu angażuje się w pracę na rzecz lokalnej społeczności. A teraz oddaję głos starostom.
Przyjmij, gospodarzu, od nas ten bochen chleba upieczony z tegorocznych zbiorów. Szanuj go i gospodaruj tak, żeby go nikomu w naszej gminie nie zabrakło.
Dziękuję za ten dar chleba. Dziękuję starostom, dziękuję mieszkańcom gminy. Przyrzekam i postaram się, żeby tego chleba nie zabrakło nikomu na terenie gminy. Kto chleba będzie potrzebował, niech prosi, to chleb na pewno otrzyma. Dziękuję bardzo.
Poprosimy teraz pana wójta i pana przewodniczącego, pana starostów, panią sołtys, pomogą pokroić chleb i poczęstować, wyruszą zapewne w tłum.
W imieniu zarządu i druhów Ochotniczej Straży Pożarnej w Rogowie pragnę serdecznie podziękować za wsparcie naszej jednostki przy budowie garażu i utrzymaniu samochodu pożarniczego. Dziękuję panu wójtowi Sławomirowi Kowalczykowi, panu Januszowi Maj z Kazimierzy Wielkiej i panu Janowi Wusek z Bejst.
No nie wiem, czy takie małe te upominki. Piękne misie strażackie. No bo od straży, to wiadomo. Brawa i podziękowania dla osób, które wspierają Ochotniczą Straż. Dziękujemy bardzo. Dziękujemy, panie Mieczysławie. Dziękujemy.
Znaczy, drodzy Państwo, wspierać straż jest powinnością gminy. Traktuję to jako swoisty prezent no, dla Was wszystkich, dla nas wszystkich. Na moje ręce myślę, że to jest piękny gest. Bardzo dziękuję.
Wiejskich z Rogowa pragnę gorąco podziękować przewodniczącej naszego koła, pani Elżbiecie Szabla, za ogromne zaangażowanie w organizowanie różnych uroczystości i imprez oraz za podtrzymywanie tradycji i przekazywanie jej młodszym pokoleniom.
A przede wszystkim dziękujemy za to, że stworzyłaś atmosferę wzajemnej współpracy. Potrafiłaś zjednoczyć i zarazić swoim zapałem i optymizmem wiele mieszkanek Rogowa. I kiedyś pan wójt powiedział takie słowo, ja dzisiaj go powtórzę, zdanie, że pani ludzi łączy, a nie dzieli. Dziękujemy pani Elu.
Chcę podziękować za zaproszenie na dzisiejsze dożynki, które odbywają się tutaj w historycznym Rogowie, niewątpliwie w historycznym Rogowie i mają charakter dożynek gminnych. Tu już było powiedziane, ksiądz proboszcz w swojej homilii i tu już wcześniej kolega wójt powiedział, czym są dożynki. Możemy dodać również, że ta piękna dożynkowa tradycja to również w jakiś sposób ukoronowanie całorocznego trudu rolnika. To piękne obrzędy, które od wieków są w naszej historii polskiej. Całe społeczeństwo powinno doceniać ten trud rolniczy. Doceniać. Wiedzieć, że praca rolnika, tak właśnie jak już powiedział ksiądz proboszcz w homilii, jest tą pracą uniwersalną, która dotyka bezpośrednio każdego z nas, obywateli.
Szanowny Panie Wójcie, drodzy rolnicy, szanowni goście, szanowni Państwo. Chciałbym tutaj w imieniu własnym, w imieniu władz powiatu kazimierskiego, Rady Powiatu, który reprezentuje przewodniczący Marek Augustyn, serdecznie Was pozdrowić, a jednocześnie podziękować za ten tegoroczny trud pracy żniwnej i połączone z tym dożynki, które są w tradycji polskiej kultury nieodzownym elementem związany z podziękowaniem Stwórcy za to, że udało się te plony tegorocznie zebrać. Oczywiście nie wszystkie, część upraw mamy jeszcze w polu, macie w polu, szczególnie troską tu otaczam fasolę, która jak wiemy, no, coraz gorsze warunki pogodowe, niesprzyjające warunki powodują, że trudno ją będzie zebrać w dobrej jakości. Ale miejmy nadzieję, że to się unormuje i wszystko będzie dobrze. Gratuluję jednocześnie tego wszystkiego, co robi samorząd Gminy Opatowiec. Tu gołym okiem widać, co się buduje, jak się buduje, piękne elewacje obiektów użyteczności publicznej, drogi i inne działania, które powodują, że ta infrastruktura gminna i możliwości rozwojowe dla tej gminy są coraz lepsze. Serdecznie, panie wójcie, gratuluję wszystkim radnym, całemu samorządowi, wszystkim rolnikom jeszcze raz dziękuję i chwała za to wszystko, co robicie. Dziękuję.
Szanowni Państwo, drodzy rolnicy, zaproszeni goście. Dzisiejszy dzień jest dniem właśnie szczególnym, dniem dziękczynienia za plony, za zbiory. Jest też dniem radości. Chciałbym w tym momencie w imieniu Rady Gminy głęboko się ukłonić wszystkim rolnikom, wyrazić pełen szacunek dla waszej ciężkiej pracy. I chciałbym, tak jak przedmówcy, by sytuacja na rynku również zmieniła się tak, by wasza praca była godnie zapłacona.
W imieniu Koła Gospodyń Wiejskich w Rogowie serdecznie witam wszystkich gości. Skorzystając z okazji, chciałabym serdecznie podziękować wójtowi gminy Sławomirowi Kowalczykowi, prezesowi OSP Mieczysławowi Boksie, radnemu Tomaszowi Nowakowi oraz wszystkim mieszkańcom Rogowa, którzy tak chętnie nam pomagają i wspierają. Z całego serca im dziękuję. Przyjmijcie od nas ten skromny upominek. Poprosimy tu radnego na scenę. Prezesie.
Bardzo witam wszystkich bardzo serdecznie. Może przywitam tak wszystkich ogólnie, bo nie przedłużać z tego. Chciałbym może ująć w ten sposób, że <clears throat> to ja chciałbym bardzo podziękować naszym paniom, strażakom, wszystkim mieszkańcom za to, co dzisiaj przygotowali w Rogowie. I to im należą się największe podziękowania. Państwu dziękuję bardzo i życzę udanej zabawy. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie.